Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No i gramy dzisiaj w Pet Simulator 99. Nie wiem, może jeżeli widzicie jakieś lagi, to was bardzo za to przepraszam. Dobra. Wybrałem już sobie pety, przeszedłem pierwszy świat, żeby zobaczyć w ogóle jak tam działa ta gra. No. Zaraz sobie odbierzemy tego pierwsze jajko. Udało się z mikrofonem w końcu nagrywamy. Znaczy już nagrywaliśmy przedtem, ale... O, kaczkę mamy. No ale musiałem po prostu trochę ponaprawiać i teraz powinien być lepszy dla was dźwięk. No. Pet Simulator 99 to jest naprawdę świeżuteńka gra. Chyba sprzed 2 dni. Ja niestety sobie niczego nie wysyłałem, jeżeli chodzi o Pet Simulator X, o dziwo, bo na moim starym koncie miałem dużo bardzo fajnych petów. No ale nie przesyłałem, może sobie prześlę, ale wolałem zacząć od początku, a nie wiecie, a nie już... Wolałem zacząć od początku, a nie wiecie. A nie już na wyższym poziomie, bo bym to od razu ukończył i by już nie byłoby takich fajnych odcinków. Nowa aktualizacja chyba będzie bodajże 15 grudnia tej gry. Dobra, lecimy do kolejnego świata. Musimy zrobić więcej tych. Dobra. Dobra. I teraz jeszcze chciałabym wam jedną rzecz poinformować, o której mogliście nie wiedzieć. Myślę, że już każdy z was o tym wie, jak już ktoś grał w tą grę. A chodzi mi tutaj o właśnie te łapki. Jeżeli zdobędziecie ich 50, a ja jeszcze ich nie zdobyłem, to najprawdopodobniej dostaniecie wtedy jakiegoś H peta, czy jakoś tak, nie wiem jak to się nazywa. Te najlepsze pety, jakiegoś najprawdopodobniej dostaniecie. Dlatego myślę, że warto. Mamy już 2 na 50. Otwieram sobie te jajko kolejne zaraz. No, teraz otwieram. I papuga, ok, jaka była rzadkość? Ok, 25% na to było, na tą papugę. I 18, dużo, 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 jak na początek. No i chodzi mi o te pety, co tutaj macie u góry, widzicie takie, no, pod shop.
I teraz jeżeli chodzi o moją recenzję gry, bo kiedyś mnie tam dwie osoby zapytały na komentarzach, czy będzie recenzja jakiejś gry. No i ja odpisałem może. Więc może będzie, a może nie będzie. No ale teraz będzie. Jeżeli chodzi o tą recenzję, w porównaniu do Pet Simulator X, to to jest o wiele moim zdaniem lepsza. Ładniejsza graficznie, lepsze pety, ten pasek, te ranki są lepsze, lepiej działające. Za darmo diamenty możemy, trading plaży trzeba sobie odblokować, a to akurat minus. No, można łapki zdobywać. Naprawdę moim zdaniem to jest o wiele lepsza wersja. Jeżeli chodzi o te też pety, bo obecnie mamy 4. No okej, powiedzie mało. Ale dla tych, co jeszcze nie grali, myślę, że już każdy o tym wie. Możemy sobie to powiększać. Możemy zdobyć, nie wiem, 14, dużo możemy zdobyć, że po prostu one za nami będą chodziły. Nie, że ja mam za robuxy płacić teraz bodajże 250 robuxów, żeby 44 pety za mną chodziły tylko za robuxy. No, moim zdaniem to jest dosyć droga cena, jeżeli w porównaniu do tej gry ja mogę to kompletnie za darmo, po prostu, no kompletnie, no za diamenty mogę. Możemy jednak kupować te diamenty, z czego wam bardzo nie polecam, bo kurs takiego jednego diamenta to jest chyba jakieś szaleństwo moim zdaniem. No patrzcie. To jest bardzo mało, jak na taką ilość. Ja rozumiem, 125, no okej, jeszcze dobra cena, w miarę. Powinno tutaj być tyle, co, czyli 25 tysięcy. Ale moim zdaniem dla początkujących to jest okej, ta pierwsza kwota. Ale jeżeli chodzi już dla jakichś, dla tych, co mają już na przykład tego haucz diamentowego kata albo diamentowego kata, no to myślę, że takie coś to jest bardzo dla niego mało, bo widzicie, tutaj mają osoby po 100 tysięcy, a my mamy obecnie prawie, nawet nie 400, no teraz już 403. Więc nawet nie jesteśmy najgorszymi, bo patrzcie, ktoś tu ma 89 klejnotów. Dobra, i teraz jeżeli chodzi mi, że możemy nosić więcej petów, to właśnie to teraz kupuję. Pewnie wy już dla tych, co grali w tą grę, o tym wiedzą.
Wkrótce wam jeszcze pewnie jakieś poradniki zacznę wrzucać. Na razie jednego poradnika wam wrzuciłem. I o dziwo nikt się nie zgłosił po ten konkurs. Ale on już jest wyczerpany, nie ma zwycięzcy, bo nikt do mnie nie pisał w komentarzu. Wypiszcie, jeżeli, bo teraz ja wam zrobię konkurs, ale to dopiero na koniec, to tylko dla tych widzów, którzy oglądają do końca. No. Oczywiście nie, może powiem to na końcu, może nie. Zobaczymy. No, wkrótce też będzie ten, wkrótce może będę nagrywał live'a. Myślę, że nie wiem, tak na 100 subskrypcji, 30. Myślę, że będę, no. Już teraz, już, no, na początku było mało, nie myślałam, że tak szybko się to rozkręci, że z zera będę miał. Bodajże teraz 17? Około tak, no. No. Piszcie, czy też lubicie Pet Simulatory. Dzisiaj w ogóle 99, czy lubicie. Teraz jest ta nowa, w ogóle wszystko. No. Piszcie, czy wam się podoba. Co byście chcieli, żeby było. Czy w ogóle ukończyliście. No. Myślę, że mam nadzieję, myślę, że nikt się nie zgłosi po ten konkurs, co zaraz ogłoszę. No ale może ktoś napisze. Wystarczy, że podacie swój nick, nie? To wtedy tylko, gdy się pojawi mailbox. Kiedy ja go zdobędę, muszę pierwszą rangę ukończyć. No, bardzo fajnie. No. No i gdy się odblokuje, najprawdopodobniej 15 grudnia, odblokuje się nam ten mailbox, no to wtedy będę wysyłał widzom. Myślę, że co odcinek taki z Pet Simulatora będę wam wysyłał. Dobra. Zbieramy do 60 tysięcy. Dobra, a w tym czasie, póki oni mi tam psują, to ja wam ogłaszam konkurs, na który każdy z was może, wiecie, może zdobyć. Dobra, konkurs jest bardzo fajny, bo niestety nie będę wam rozdawał Dragon Egg, to najprawdopodobniej w kolejnym odcinku z tej gry.
Ale będę wam rozdawał za 125 robuxów 6000 diamentów. Nie wiem, może kogoś to interesuje. No, i może kogoś z was to będzie interesowało, to będę mógł, wiecie, kupić. Więc dlatego będę rozdawał. Więc myślę, że to będzie jeden z ostatnich konkursów z tej gry, bo na razie konkursów będzie mało, jak będziecie, więc jak będzie ten, jak będzie, nie wiem, może jak będzie 30, to będę subskrypcji, to myślę, że wtedy dopiero będę więcej, jakby wiecie, dawał wam te nagrody. No, Skibidi Toilet, Toilet Tower Defense, idziemy do obby. Pójdźmy do obby, przejdźmy. To Skibidi Toilet Tower Defense już nie, no bo nie ma już tych cukierków, z czego pamiętam. To myślę, że w obecnej chwili nie będę tego nagrywał. Na razie będę nagrywał tego, jak to się nazywa, jakieś historie, no bo no, w 26 sekund bardzo szybko przeszedłem. No. Co ja, o czym ja w ogóle mówiłem? Dobra, więc myślę, że na razie będę robił jakieś historie, bo się zbliżają święta. A tak w ogóle piszcie, czy już macie swoją choinkę pierwszą postawiliście. Piszcie, czy już macie tą choinkę. A my w tym czasie idziemy potem po petym. Tepnijmy się. Dobra, i idziemy. Sobie, mam nadzieję, że trafię tego stracha na wróble. Dobra. Pszczołę mamy. Okej, najłatwiej zdobyć pszczółkę. Pszczółkę akurat, dobra. Okej, mamy. Odblokuj jedną arenę i zdobądź 7000,5 tysięcy końców. Dobra. Będzie proste. Pszczoła kolejna. Traf coś lepszego. Chcę jakiegoś dropa lepszego trafić, a nie. No, chociaż mi lepsze te.
Pety dają. Dobra. I chodziło mi o mailbox. Będę wam wysyłał. O tym po prostu wyślę was, kliknę wasz nick, wpiszcie, że po prostu swój nick i wtedy wiecie, będziecie. No nie, mi się znowu zlagowało. Dobra, w ogóle jak tam z petami mamy? Nie, jednak mi się nie zlagowało. Dobra. Więc tutaj widzicie, z rzadkich nie mamy żadnego obecnie. Mamy same takie, mamy same pospolite. No, to jest na razie najrzadsza pszczółka. No. No i co? Zapraszam was do konkursu i do kolejnego. Pa!